Elo siemandero, Faleno wjeżdża na rejona, tak na poważnie, nie będę kopiował tekstów Graczyka.
Zakręciki sekreciku?
Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, ja jestem MALVOOR i jak to się mówi, witam was w kolejnym odcinku po długiej przerwie w Business Tour. A ile przerwy było? 9 miesięcy? Tyle co kurwa dziecko. <gasps> Many kurwa, trzeba świętować kurwa narodziny i chrzciny kurwa. 9 miesięcy bez Business Touru. Witam was bardzo serdecznie, ze mną jest standardowa ekipa, czyli bogatszy, najbogatszy, jeżeli nie najbogatszy na całym świecie, ale bogaty w Polsce. Pierwszy z mniejszych złodziei w kraju, Foryt.
No się, ale w jaki złodziej? Ja tam nic nie wiem.
Ponadto jest ze mną Żyd, który kradnie wszystko, co popadnie, co w rączki wpadnie, wyłącza prąd w stolicy, jak to miało miejsce w poprzednim odcinku, który był u mnie na kanale, no i oczywiście również kradnie pieniądze, walcząc z popieraniem pewnej partii o trzygwiazdkowym nawiasie. Ze mną jest Złodziej TV.
Dobra, i jeszcze jedno zaznaczenie.
No.
Nie popieram tej partii. A to jest raz, a dwa, nie jestem takim złodziejem, jak się wydaje.
Dobra, dawajcie ready. A przypomnieć ci rozmowę prywatną, gdzie powiedziałeś, że myślałeś, że głosowanie na tą partię równa się być Polakiem. O, dzień dobry! Kto to zaczyna?
Kurwa, pierwsza niesprawiedliwość, kurwa, pierwsza
To było lata temu.
<laughs> Ale dobra, ty masz ruch przede mną, więc będzie można bardzo łatwo zaplanować start i koniec.
niesprawiedliwość.
Dobra, to lecimy ja na Madryt.
Kurwa,
Ja sobie odpuszczę.
budzę się rano, otwieram oczy, kurwa, znowu w tej Polsce.
<laughs> Wczoraj o tym rozmawialiśmy.
Puszczam se.
No i chuj do dupy, kurwa! Ta gra jest oszukana, kurwa, jakaś.
<laughs> Dobra. Elo. Dobra, ja będę grał tak samo jak niektórzy, którzy są tutaj zachłanni, którzy chcą zyskać wiele, ale mogą tylko tracić. Ja sobie myszkę, kurwa.
I podejmujesz ryzyko, jo?
Tak, podejmę ryzyko, dlatego że... O kurwa.
Czyli na pierwszym okrążeniu nie kupujemy.
Nie, ja sobie... Nie, normalnie gramy, ale kurwa ja zagram jak ostatnie hamidło. No, zrób tam mistrzostwa świata w mieście kuryw i bezrobocia.
No kurwa, widzisz, że nawet kurwa na mapie nie ma, no.
Dobra, dzień dobry. Raz.
Idź tam postaw babkę z piasku, kurwa, lepiej.
Raz.
Ach, kurwa. No nie. Weź zrób coś z tym.
Nie, nie zrobię tego.
Weź zrób coś z tym. Kurwa.
Tup, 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 tup.
No nie mogę. Kurwa.
Tup, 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 tup. No kurwa jego mać!
<laughs> Oj, coś czuję, będzie wdeptywane do mnie.
No nie! No nie! No, to są jaja kurwa jakieś!
Pięknie. <laughs>
Fantastycznie kurwa.
A żeś kurwa pięknie się ten... No i miałem nie przeklinać. No i już po odcinku, już po monetyzacji.
Teraz Ameryka jest twoja.
Nie, stary, ja nie Amerykę bierę. Ja celuję w dużo większy kaliber.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego.
No chyba cię pogięło teraz.
No oczywiście, no kurwa, złodziej jeszcze mi 25 kurwa kawałków zajebał, no.
No, <laughs> no właśnie o tym mówię, widzicie? To jest złodziej. To nie jest normalny człowiek, to jest złodziej. To jest Złodziej TV. Naprawdę, weźcie do niego, wbijcie na streama i wbijcie do niego na streama, jak będzie kiedyś robił, na kanale Marevick TV.
Nie było
Jaki kurwa no!
Dużo nie zapłacisz. Wbijcie do niego kiedyś, kurwa, na streama, napiszcie na jego kanale Marevick TV, napiszcie u niego na czacie na Twitchu Złodziej Podłoga TV. Naprawdę. Za te 25k, co on teraz wyżulił, to ja nie wiem, no. Chłop powinien iść i strugać mydło. Dobra, pierwsze kółko za mną, elo. No i lecimy dalej. No
Bardzo, bardzo dobrze.
kurwa! No nie, to... Nie, no to jest cios poniżej pasa, kurwa.
To zostawię se.
A, ty se zostawisz.
Kurwa, teraz pytanie, teraz pytanie, teraz pytanie.
Ja tobie zostawiłem, MALVOOR.
Zajmij ten jebany Sydney i Londyn, kurwa. Pamiętasz, jak to nas porobiło poprzednio? Zajmij ten jebany Sydney, ja zajmę Londyn, kurwa.
Aha.
Czy to kurwa nas porobiło ostatnio i to tak srogo nas to porobiło.
Kurwa, linie lotnicze Emirates. Linie lotnicze Emirates.
Stary, kurwa, nawet, że tak powiem, twoja boskość, jaką było, wiesz. Twoja co? O kurwa. Kupuj to w pizdu. Nawet twoja boskość w poprzednim odcinku nie była w stanie po prostu załagodzić tego wszystkiego. Był taki problem, żeby go porobić. Nawet kurwa Mistrzostwa Świata nawet nic nie pomogły. Po prostu była jakaś żenada.
Ja byłem zażenowany tym, co się podziało wtedy i, że tak powiem, byłem zniesmaczony po tamtym odcinku. Choć bardzo chciałem wygrać, choć bardzo robiłem, się starałem, żeby zrobić comeback. O luju. Choć bardzo się starałem, żeby comeback zrobić, to no jednak comebacku nie było. I był gnój. Dobra, ile ja chcę tu... Nie, nie chcę. Nie ciągnie mnie do Las Venturas. Serii z GTA nie będzie. A za to będzie miasto maczetami i smogiem płynące.
Muszę kupić Warszawę, żeby go zablokować.
No kurna.
Aha, proszę Foru.
No.
Miej te pieniążki.
Dzień dobry.
To jeszcze na Lyon, kurwa, tak.
Zaczyna się płacenie.
To jeszcze tam Lyon ten tam.
Kup se. I gitara. Dublecik? Coś? O kurwa. Ten co robi? Dobra. Start w miarę bezpiecznie.
No, to teraz na Lyon. Kurwa, obok.
Czy kupi? Kupi.
A to wiem, kogo będę bombardował.
Ty, ale spokojnie. Dobra. Jest git.
Pierwsza ruchoniemość jest moja.
Ruchoniemość. Weź ty człowieku mów po polsku.
Proszę Foro, 300 tysięcy.
Uuu, kurde bela, skasował go za przejazd. Ty dobra, bo ja znowu kurwa najmniej pieniędzy mam.
A nie.
Ale ja miałem nie kląć na odcinku, a znowu przeklinam. A, wyjebany już w to! Może być nawet czerwony znacznik na monetyzacji.
<laughs>
Włochy twoje, stary. Zróbmy jak poprzednio, zróbmy Wenicję. Oho. Chyba pole minowe.
Dobra, drugi obszar do bombardowania.
<laughs> Dawaj na szansę. O, dzień dobry. Serio Leon? Ja pierdolę. Ile tam jest?
1,5 miliona! 1,5 miliona!
No kurwa!
Dzięki!
Czy ty złodzieju. Zaczyna się.
Złodzieju.
Poczekaj, on jeszcze na ten Lyon wdepnie.
Oby. A tam cię nie kusi? Żeby wbić? O kurde. No chyba podkusiło. Wziął, bo flaga jest. Jakby nie było flagi, to by nie brał.
Dobra, ja tam Emirates.
Gdzie jest jeszcze flaga? Na Granadzie.
O, dobra, miód. Jesteśmy ocaleni.
Szybko, szybko! Dobra, to Dubaj, nie?
No stary, no... Jak musisz, to leć. Przecież fajnie by było, żeby... O, dzień dobry! <laughs> Karma wraca! <laughs>
Tam taki nowy... O dobra.
Oj, karma wraca! Karma wraca! <laughs>
Dobra, o Jezu.
Lecę nara.
Ja się dobrze bawię.
Dobra, o Jezu.
Ja się dobrze bawię.
Nie podniecaj się tak.
Nie podniecam się, tylko ja się bardzo dobrze bawię. A wiesz, co teraz zrobię? Niech tylko Forda mi się ruszyć. Wiesz, co teraz zrobię? Ta, ta, tarara, ta, ta, tarara. Dzień dobry, bogactwo. Polsza moja. Cyk.
Ja mogę przegrać, ale ważne, żeby Gadon nie wygrał.
<laughs> Na dubleciku? A nie.
Nie, 83 tysiące.
A już myślałem, a już była nadzieja.
O, dobra, u siebie jestem.
No. <laughs> Ej, kurwa, śmiałbym się, jakbyście sobie pojebali kolory teraz. O człowieku. Ileś ty farta teraz miał. No dobra, spokojnie, jeden kurort ja trzymam. Ten kurort.
No to ja idę po... To ja idę... <laughs> I tak idę na bezdomną, debilu jebany!
<laughs> Dobra.
Pierdolę.
Hamburg. Nie, Eko. Eko trzeba zagrać. Przed chwilą grałem fulla, a teraz trzeba eko. O.
Kłopoty.
Paryż?
Nie.
A no, a dobra. New York. No chyba was! Jasna kurwa strzeliła. Pyknie? Pyknie. Dobra. Jest na przejazd. <clears throat>
Wiesz, że teraz to mogę wygrać?
Wiem.
Tylko błagam, nie kończ mi odcinka, za krótki jest.
Ile masz?
12 minut.
No to reklamy będą.
No nie no. A i tak mam po zarabianiu.
Antek.
Bo pierwsze 5 minut jest ten weryfikacja na przeklinanie.
No ty gadasz.
Ta i na bycie toksykiem.
Dobra.
O!
Uuuu! Chyba kogoś podatki zjadły.
Dobra, sprzedam Paryż. Sprzedam Paryż, najwyżej będzie z tego zysk.
Masz podatki i spisek.
No, podatki, kurwa.
Dobra, cieszcie się.
Patola w piździe po 500 na dzidzie.
Cieszcie się, cieszcie się, chłopaki.
Patola w piździe po 500 na dzidzie. Dadzą ci 500, zabiorą 900.
Ja pierdolę.
Kurwa!
Oj, oj, milion.
Melon. No kurwa. Warszawa idzie się jebać.
Znowu?
Ta.
Nieruchomości nie ma.
Ale dobra, ty! Ale przynajmniej ty mnie nie wyłączyłeś z prądu jak poprzednio, że robiłem comeback i nie mogłem kurwa zrobić tego comebacku.
Wyłączyłeś mnie z prądu.
Wyłączył mi prąd kurwa, bo widział, że mi dobrze szło i nie mogłem comebacku przez to zrobić.
Wyłączył mi prąd.
No, wyłączył mi prąd kurwa, jak ZUS kurwa ten, jak ZUS te podatki kurwa.
Ty, teraz gadam, powinien się wjebać na milion.
No teraz kurwa, żeby się wpierdolił w Kraków kurwa. No i... No to są jakieś hollywoodzkie jaja, no!
O, o.
No nie wierzę.
Nie kupię, bo nie mam pieniędzy.
Co? Najwyższy się chciało kupić.
No nie, ale...
Buduj te Niemce, buduj te Niemce.
Berlin jest mój i chuj.
Berlin jest twój, no i chuj.
Ameryka jest moja. Koniec, kropka.
To, żebyś ty tej Ameryki po drodze nie stracił, bo masz tak, Berlin, Londyn, a jeszcze masz wcześniej Rzym,
Spokojnie, panowie, spokojnie.
Bali, Mediolan, Bali, Mediolan?
Aha.
Nie. Co on tam ma jeszcze po środku z tej Hiszpanii? Kurwa. Ale dobra, małą sumę to easy.
Źle nie jest.
To masz tylko pole golfowe.
Źle nie jest.
Kurwa.
Zaczyna się. Zaczyna się bitwa, kurwa, ten. Bitwa o Budapeszt, kurwa.
Ale jest dobrze, bo do Nowego Jorku się wdepnę teraz.
4, 4 i 2, no ja bym nie był taki pewien. A w sumie.
4-7, no ale dobra.
A, dobra.
No i zaryzykuję.
No jazda, dajesz. <laughs> O, kurwa. Ile tam jest?
2 miliony. 2 miliony.
Ja pierdolę. Super.
O.
O kurwa, 4,7 miliona. Kłopoty.
Rozpierdolę cię na odcinku Fora.
Oj, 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 oj.
To nie moja wina.
No kurwa!
Podkurwiłeś go.
Ciekawe kto kurwa stanął na tych mistrzostwach świata.
Oj, oj, oddawaj, kurwa, oddawaj, co zajebałeś, kurwa.
No, sprawiedliwość, skurwysyny.
Dobra, o Jezu, nie róbcie sobie afery.
O, 2, 3 miliony, teraz ja sobie będę chodził i budował, kurwa.
<laughs>
Tak, taką grę też lubię.
Buduj tą Hiszpanię, kurwa. A w sumie szybciej byś Niemcy skończył, jakbyś na Hamburg stanął. Tak naprawdę ty masz tą grę w jednym ruchu. Wystarczy, kurwa, że na pole podróży pójdziesz. Chociaż? To masz... O kur... Wybieraj. Wybieraj.
Nie ma mistrzostw, kurwa. 4,5 miliona.
<laughs> O kurwa.
Ja się teraz nie boję, kurwa. Ja się nie boję. Nie stać, kurwa, na Nowy Jork.
Raz. Ej, chujowe rozdanie poszło. Raz.
A co mnie tam, kurwa?
O, dzień dobry. Raz. Dwa. Czy będzie trzy?
O, dawaj, dawaj.
Będzie trzy.
Dobry.
Raz.
Czekaj, bo jeszcze milion po drodze.
Dwa. No to Lyon ja widzę, ile tam jest. <laughs>
Ja se teraz, o dobra, zapłacę te drobne.
Ile tam wyszło?
Jakie pół miliona tylko.
Easy. Lyon? Lyon.
Jakiś.
Oj,
Dobra.
Cześć, który to ja piąty raz wygrałem, kurwa, na Lyonie?
Tak. <laughs> Piąty raz na Lyonie. Aczkolwiek no, ja dałem dupę na swoim odcinku. Także co, no to by było na tyle. Za chwilę widzimy się na kanale U-Phoria, znaczy widzimy się jutro, a odcinek zaraz nagrywamy. Także no, ze mną był złodziej złodziei i największy oszust z tam Pomorza Zamorza, Wypizdowa Górnego nad Warszawą, że tak powiem, fuck the West Coast, tfu, Złodziej TV.
Marevick_TV, na razie.
I ze mną był również for YouTube najlepszy możliwy biznesmen i szuler, jakiego widziała polska gospodara.
No chłopie, kurwa, człowiek się uczy całe życie, nie?
No widać. No, to pożegnajcie się jakoś ładnie i kończymy ten bajzel.
Do zobaczenia!
Elu! No foru ty kurwo bez kultury.
To mówiłem, kurwa!
No nie powiedziałeś.
Mówiłem, nara.
A, no to chyba, że. Nara.